Dawaj, Mateusz, dawaj!
Program ma charakter informacyjny z elementami humorystycznymi. Przedstawia nasze subiektywne zdanie na temat wydarzeń z lekkoatletycznego oraz biegowego świata. Przed obejrzeniem weź głęboki oddech i zluzuj pasek w spodniach.
Witam Państwa bardzo serdecznie po raz drugi w towarzystwie butów ze stajni New Balance'a. Spotykamy się dzisiaj w biurze, dlatego że chcielibyśmy opowiedzieć o z jednej strony butach New Balance, ale z drugiej strony o wyjątkowym wydarzeniu w świecie zabaw biegowych, biegu Dominika w Gdańsku i wyszło, że w sumie bardzo dobrze się złożyło, bośmy do Gdańska pojechali. Maciek z jednej strony w biegu zadebiutował, wystartował na dystansie pięciu kilometrów. Ja jednocześnie trochę jako towarzysz, ale w sumie tak naprawdę sam celowałem trochę w ten start, żeby szukać motywacji, determinacji do, do treningu.
Yesterday, you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true!
Zacznę od tego, że bieg zaczął się nietypowo. Dla mnie ten bieg roz... i, i współpraca z FuelCell SuperComp Elite version cztery zaczęła się już wcześniej. W butach w troszkę innej odsłonie kolorystycznej startowałem w tym roku w Rzymie na dystansie trzynastu kilometrów oraz w Białymstoku na dystansie piątki. No i teraz otrzymaliśmy możliwość przetestowania troszkę innej kolorystyki, ale but sam w sobie jest taki sam, w związku z czym nie będziemy mówili o technikaliach, trochę więcej technikali w poprzednim filmie, który znajdziecie, znajdziecie na YouTubie, więc nie będziemy tego powtarzać. Dzisiaj skupimy się na wrażeniach estetycznych, wrażeniach społecznych z biegu Dominika. Zaczęło się nietypowo, na bieg Dominika dojechaliśmy odpowiednio wcześniej, około godziny piętnastej dwadzieścia. U mnie przygoda zaczęła się z tym, że chciałem oddać do depozytu rzeczy, które będę potrzebował po biegu. No i zacząłem przebierać but, w który przyjechałem, taki tradycyjny but po prostu sportowy, na but do rozgrzewki, do startu, czyli but New Balance'a z karbonem. Przebrałem buty, rozgrzałem się, no i postanowiliśmy z Maćkiem sprawdzić trasę trzech i pół okrążenia po starówce, dużo zakrętów, o tym mówiłem, dużo bruku, momentami nierównej, nierówno położonej kostki, więc było można jak najbardziej na, dla mnie, szybkich pięciu kilometrach sprawdzić to, czy karbon oddał, czy karbon dał życiówkę, czy dał dobry występ. No i zgodnie z oczekiwaniami tej życiówki mi niestety nie dał, dlatego też, że e, można śmiało powiedzieć, że karbon dodaje, karbon dodaje przede wszystkim pewności siebie, bo ja w momencie zakładania butów karbonowych od razu moja pewność siebie rośnie o kilka punkcików w skali powiedzmy jeden z stu. W związku z czym mnie to pod-, działa trochę jak być może z jednej strony efekt placebo, bo czuję się pewniej, z drugiej strony zdecydowanie czuć różnicę podczas biegu na, na przebież-, przebieżkach przedstartowych, wyraźna różnica na, na plus.
Więc mi to zdecydowanie pomaga, ale z drugiej strony pamiętajmy o tym, że karbon to niestety nie jest jedyne rozwiązanie na dobry wynik. Karbon w poparciu z wysoką formą daje szansę na sukces. Karbon bez wysokiej formy dopomoże, ale nie wypracuje wyniku, który by się, o którym by się marzyło, który by się chciało. I tak też było u mnie w przypadku biegu Dominika, bo rozpoczęcie dwóch pierwszych kilometrów po około trzy dwanaście na kilometr sugerowałoby wynik w granicach szesnastu minut. Niestety po dwóch kilometrach rześkiego, raźnego bieganiu w tłumie ogromu turystów, ogromu osób zaangażowanych w organizację, w kibicowanie rodzinie, przyjaciołom, no spowodowało to, że ja się zbyt mocno nakręciłem, poczułem zbyt pewnie i od trzeciego kilometra niestety wszedł delikatny kryzys, kryzys, który spowodował, że zamiast zameldować się w granicach szesnastu minut, na mecie pojawiłem się w momencie szesnastu minut i czterdziestu czterech sekund. Z jednej strony duże niezadowolenie, z drugiej strony świadomość tego, że forma nie była najwyższa, mnie osobiście jak najbardziej prywatnie usprawiedliwia, nie mam do siebie pretensji. Z drugiej strony mogę powiedzieć, że bieg Świętego Dominika jest doskonałą okazją do startów, bo pomimo dużej ilości, tak jak mówiłem, zakrętów, okrążeń, wymijanek i tak dalej, bruku, można powiedzieć, że to jest z jednej strony wada, ale z drugiej strony to, że krążymy po krótkiej trasie, w samym sercu wakacji podczas jarmarku Dominika, w godzinach takich idealnie spacerowych, to powoduje, że tak naprawdę pewne odcinki trasy są wypełnione ludźmi, a zważając na to, że zawodnicy zamiast numeru startowego mają swoje imię, można przez całą trasę słyszeć, w moim przypadku Mateusz, w przypadku Macieja najpewniej Maciek słyszał wielokrotnie Maciek i gorące dopingowanie nie tylko znajomych, ale również osób po prostu postronnych, które chciały wesprzeć, dopomóc, dać, dodać energii, bo taki też jest sport, że sport bez kibiców nie dopomaga. No i cóż, no mnie ten start nie do końca wyszedł, w każdym razie karbon zdecydowanie się sprawdził. W żadnym momencie biegu, czy to w przypadku tempa, tak jak na początku trzy dziesięć, trzy dwanaście, czy troszkę później po trzy dwadzieścia i, i nawet ciut, ciut wolniej na pewnych kilometrach, na żadnym momencie zakrętu, skrętu nie było żadnego zawahania, żadnego potknięcia, nie wiem, z jakiegoś ucieknięcia nogi. W żadnym momencie też na bruku ta stopa nie pouciekała. Mogę śmiało powiedzieć, że na takie dystanse jak piąteczka szybka po, po ulicy, FuelCell SuperComp wersja czwarta od New Balance'a jak najbardziej się sprawdziła, ale pamiętajmy, wracając do tego, że jednak trening w oparciu, w oparciu o karbon da dobry rezultat. Jeśli ta forma jest, powiedzmy, stabilna, ale nie najwyższa, wtedy nie ma co liczyć na rewolucję wynikową, bo karbon oddaje, ale karbon nie wybiega za ciebie. Czy było warto szaleć? Tak, zdecydowanie tak. Powolutku szukam kolejnego startu we wrześniu, troszkę może dłuższego, tak żeby sprawdzić to w innych okolicznościach, no bo mając taki but wypadałoby troszkę postartować, troszkę się zmęczyć, dopracować formę. Jest na to powiedzmy niecały miesiąc, bo w sumie wiem, gdzie wystartuję, <laughs> więc może, Może został dokładnie miesiąc, więc przez miesiąc mogę troszkę jeszcze dopracować, może podszlifować formę. Będzie na to kupa czasu, bo na pewno wakacje to okres pełnego odpoczynku, małego zaangażowania zawodowego i prywatnego, w związku z czym będę miał dużo czasu na e, trenowanie. No i we wrześniu na pewno spróbuję wystartować po raz drugi. W międzyczasie oczywiście mm, mm, będę ich używał na treningach. Przed startem w Dominiku e, używałem tych butów na cztery setki, na minutówki na stadionie, na bieg ciągły osiem kilometrów. Nie było większych obaw. Jedyna może uwaga, to tak bardziej prywatnie do mnie, jedyna wada, którą sam w sobie odkryłem, no to zakładanie zbyt dużych stópek na siebie powoduje, że robią się obtarcia na Achillesie, czego doświadczyłem zakładając stópki, które były delikatnie dla mnie za duże, więc ten zapiętek był troszkę podciągnięty. No i przy łapaniu kilometrów w karbonie dało to o sobie znać obtarciami delikatnymi, przetarciem do krwi. No ale raczej jest to kwestia amatorszczyzny, chciałoby się powiedzieć braku doświadczenia, braku wiedzy, a tak naprawdę wzięło to się z tego, że czasem zakładam byle jakie skarpety z rana, potem idę biegać i to tak się potem kończy, że nie zawsze jest kolor, znaczy kolorowo w sumie było, bo było trochę czerwono, ale nie jest tak kolorowo, jak być mogło. Podsumowując, szanowni państwo, trenujcie, bawcie się dobrze, czy to w butach karbonowych od New Balance'a, bawcie się dobrze, trenujcie. My być może pojawimy się na biegu Dominika w roku kolejnym. Nie jest to żadna współpraca, mówimy tak po prostu, bo a, Gdańsk poleca się do biegania ze względu na potencjalną bliskość morza, potencjalną bliskość zatoki, ładne uliczki w Gdańsku, dobre gofry, więc polecamy. Można odpocząć, zregenerować się, dobry weekend e, wakacyjny w towarzystwie ładnych, kolorystycznych butów od New Balance'a. Zdecydowanie mówimy tak. Ja ze swojej strony pozdrawiam.